Cześć. Dzisiaj zabieram Was do lasu na krótkie, wolne bieganko. Zapraszam do oglądania. Ale wielka sowa. Nie wiem, czy to było widać. No jest pięknie. Takie poranki to ja lubię. Pięknie, pięknie. Lecimy dalej. W lasach teraz jest najpiękniejszy czas fotograficzny. Jesień jest piękną porą roku. Polecam Wam takie poranne wypady, bo jest naprawdę malowniczo i przede wszystkim nie ma ludzi jak latem. No jest fantastycznie. Czas na jakieś focisławy. Wrzucam ten film nie po kolei, ponieważ mam jeszcze kilka filmów z wakacji, które zapewnią mi taki bufor ciągłości. Tam pobiegniemy. Ale najpierw tam zobaczymy, co jest. Sesja zrobiona. Można ruszać dalej. Wiecie, jaki jest największy problem w robieniu zdjęć podczas biegania? Że wychładzamy organizm. Las po wycince. Czujecie chociaż trochę ten klimat?
Na rozdrożu. Lecimy tam. Tam daleko. W nieznane. A jest super mięciutko. Wiecie, tak zachwalam tą jesień jako porę roku do fotografowania i filmowania. Ale ona też jest niebezpieczna, bo w lasach jest więcej polowań. Dlatego warto się ubierać jaskrawo i jeżeli widzicie tablice informacyjne, które mówią, że jest polowanie, odpuśćcie sobie. Po co się narażać? Muszę zobaczyć na mapę, żeby bez sensu nie dobiegać do asfaltu. Tam było odbicie w prawo, ale raczej jest asfalt, bo widzę, że ktoś na motorze pędził. O, jak fajnie, zobaczcie. Nie mam zasięgu. Okej. No to, a widzicie? Tutaj jakbym pobiegł prosto, a tam to jest ta droga asfaltowa. O, i można działkę pod inwestycje kupić. Nie można tego nazwać w sumie treningiem, bo często się zatrzymuję. Ale nie o to w tym chodzi. To ma być taki rozruch, mm, że tak powiem, że tak powiem, to ma być przyjemne. Jest. Jak to sławny youtuber mówi, ale to jest dobre. O, zobaczcie. Jak tu nie przyjechać dla takich widoków. Dziwię się, że nie ma ludzi. Bo grzyby teraz powinny być. W tym miejscu są specjalne pozdrowienia dla Roberta. Trzymaj się, niech ręka się goi.
Przypomniały mi się czasy mojego najdłuższego ultramaratonu. sto dziesięć kilometrów. Gwint. Trasa głównie też była po lasach, leśnych duktach. O, powiem wam, akumulatory naładowane. Wracam już w kierunku samochodu. Już teraz dzięki wam, że byliście ze mną w kolejnym odcinku. Jak zauważyliście, coraz więcej jest vlogów sportowych. Czy wrócimy jeszcze do lasu? Wrócimy. Fajnie sobie tak samym z sobą pogadać, co? Więc jeszcze raz dziękuję. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrybowaniu kanału, bo to też jest ważne. I cóż ja mogę wam życzyć? Fantastycznego tygodnia. A my lecimy dalej. Znaczy ja lecę dalej. Bo wy, jeżeli to oglądacie, to siedzicie. Chyba. Powrót poszedł szybciej. Raczej pobiegł szybciej. Uff. Dzisiaj będzie piękny dzień, bo już jest cieplutko. Pewnie około dwudziestu stopni. A widzicie, jak jestem ubrany? Tak na dziesięć. Jeszcze po lesie. Uff. W środę ukaże się kolejny film z podsumowania yy, diety i treningów. To już będzie trzeci tydzień? Nie, drugi tydzień. Trzeci teraz będzie.
No, powiem wam, że efekty są. Waga w miejscu, ale następuje rekompozycja sylwetki, co bardzo mnie cieszy. Si- wzrost siły, ogólna poprawa samopoczucia.